Szybko się jury zdecydowało. Praca jest bardzo dobrze pomyślana, pop-artowska i działa prostotą pomysłu oraz świetnym wykonaniem. A myślenie skrótowe daje jej mocną siłę uderzeniową.
Jest to praca uczennicy drugiej klasy, która zauraczyła nas barwnymi połączeniami, niekonwencjonalnymi, jednocześnie bardzo klarownym podziałem na cztery żywioły, z których możemy domyślać się, nie jesteśmy pewne, która ćwiartka przedstawia który żywioł, co jest bardzo takim ciekawym doświadczeniem osobistego kontaktu z pracą. Także te wprowadzone postaci też są intrygujące, niejednoznaczne i bardzo zachęcające do tego, żeby zastanawiać się nad tą pracą.
Praca zbudowana na podobnej zasadzie. W kwartach zostały pokazane cztery żywioły, ale zupełnie inna technika. Mamy tutaj do czynienia z wyklejanką, która przypomina nam mozaikę i w związku z powyższym drgania tego, co nałożone w stosunku do tła, odgrywa bardzo znaczący efekt plastyczny. Ta technika wymagała dużej decyzyjności, zarówno jeśli chodzi o wybór kolorów, jak i wybór elementów w kwartach umieszczonych. Wydaje mi się, że ta praca została zrobiona niezwykle konsekwentnie, niezwykle atrakcyjnie, a specjalny szacunek budzi fakt, jak można w tej zredukowanej formie było pokazać żywioł ognia w postaci wulkanu. No tu mamy do czynienia z bardzo oryginalną pracą, dlatego że jedyną taką, gdzie ym, cztery żywioły zostały pokazane w postaci smoków, a mamy rok smoka, trzeba pamiętać. Smoki są na odpowiednich tłach, żeby przypomnieć to, co jest tematem pracy. Cztery żywioły, cztery smoki, przepiękne góry. Chciałam podkreślić, że konsekwencja zakładania planów przy tak skromnym, wyciszonym sposobie pokazywania koloru imponujący.
Jest to praca bardzo interesująca w swoim wymiarze, ponieważ jest taką pracą ilustracyjną. Przedstawia, wydaje nam się, jeden żywioł, żywioł wody. Niemniej pokazany jest ten żywioł na wiele sposobów, w postaci kałuż, chmury deszczowej, rozbryzgów. Ciekawie się ogląda ze względu na różne zestawienia perspektywiczne Ale również na historię, jaką przedstawia i bogactwo szczegółów. Twarz, która emanuje emocjami, możemy doszukiwać się tego, jaki to jest żywioł, z czym łączy ten smutek, który przedstawia przy pomocy łez, a może są w tym jeszcze jakieś inne emocje, może chodzi o wodę, może chodzi o wiatr. Bardzo doceniamy tę pracę właśnie za ten trud podjęcia tematu przedstawienia żywiołów jako emocji, które z tej pracy emanują.
Jest to piękna praca, rysowana tak, że widać bardzo duże umiejętności. Praca wyciszona, a jednak posiadająca jakiś element grozy. Przedstawia trąbę powietrzną i kłębiące się chmury. I można śmiało powiedzieć, że zarówno technika rysowania, jak i kompozycja są z najlepszej tradycji malarstwa europejskiego. Są bardzo turnerowskie, od Williama Turnera, wielkiego malarza. Praca przedstawia wszystkie cztery żywioły z położeniem nacisku na żywioł wody, który jest bardziej jakby wyeksponowany. Ma piękne zestawienia śmiałego koloru i zależnie od żywiołu stosowana jest trochę inna technika kładzenia farby. Swobodnie nawiązuje do dwudziestowiecznego ekspresjonizmu.
Mamy do czynienia tutaj z pracą wyraźnie zainspirowaną sztuką wschodnią, gdzie motyw koła jest kapitalnie wykorzystany zarówno w, w kompozycjach statycznych, jak i dynamicznych. Mamy centralnie zaplecione łzy w postaci czterech żywiołów i one nadają ruch okrężny tej całej kompozycji, a pozostałe pola dookreślają te żywioły, które tutaj możemy podziwiać w wydaniu bardzo dekoracyjnym. Imponująca konsekwencja w pokazaniu tego tematu, bardzo oryginalna.
Praca ta jest również zakomponowana w formie czterech ćwiartek. Każda z nich mówi o innym żywiole i również nawiązuje do motywu twarzy, czyli takiego jakby emocjonalnego przedstawienia nastroju płynącego z żywiołu. Możemy tutaj analizować każdy z nich z osobna. Widać wyraźnie, że żywioł ognia jest przy-, przedstawiony bardzo dynamicznie, a żywioł wody bardzo spokojnie. Ta kompozycja jest bardzo klarowna i jasna. To, co jest ciekawe w tej pracy, to jest użycie mieszanej techniki. Wydaje się, że są to farby i jakieś bardzo, bardzo delikatne pisaki, cienkopisy, co nadaje tej pracy takiego charakteru szczegółowego, w który to szczegóły chcemy wnikać i poznawać tę pracę głębiej.